Siemano, dziś sobie porównamy petardy N W P z C E. N W P posiadają półtora grama na sztukę, czyli pięćdziesiąt cztery gramy na opakowanie, trzydzieści sześć sztuk. Rok produkcji ich to dwa tysiące szesnasty. Niestety już ich nigdzie nie można kupić. Tu mamy z C E. Rok produkcji dwa tysiące osiemnasty. pięćdziesiąt cztery gramy na trzydzieści sześć sztuk. Czyli teoretycznie powinny być takie same. Jeżeli przeważę Wam to, za chwilę Wam się wyświetli, ile one mają. Zobaczmy, jak się prezentują te Z C E. Są pakowane w woreczki po sześć sztuk. Tu jeszcze takie naklejki. No, naklejki, o. Ta się akurat oderwała. O. Palimy sobie na początek po kilka sztuk N W P i C E. Zobaczcie, jak wyglądają te z C E. Korpus w miarę gruby, gips. Ląd całkiem też gruby. Teraz N W P. N W P po lewej. Jakby grubsze były te z C E. Są trochę grubsze. Ląd z C E mają trochę grubszy też. Długość podobna. Dobra. Zacznijmy sobie od odpalenia trzech sztuk C- N W P. Bardzo głośne. N W P. N W P jeszcze jedno. Bardzo dużo dymu zostawiają. Są to moje ulubione petardy. Teraz lecimy z C E. Coś palnik mi się psuje. Uuu.
Zmienię. Ląd się jakby trochę szybciej pali. W N, N C, C E. Słabe są. Myślałem, że będą głośniejsze. A jeszcze nie powiedziałem wam ceny. Cena ich się praktycznie nie zmieniła. Są po dziesięć jedenaście złotych. Dobra, zróbmy sobie teraz test na decybelomierzu. Odległość pięć metrów. Może się uda. Najpierw lecimy z dwiema sztukami C E, a później N W P. No, jak od drzewa się odbiło, trochę głośniejsze. sto czternaście przecinek cztery C E sto piętnaście. I teraz nasz faworyt N W P. Tu się trochę dalej już odsunę. Wiadomo dlaczego. sto osiemnaście. Coś tak mało? Coś on słabo. Ten decybelomierz pokazuje. Wow. sto osiemnaście. Ten decyb... Test na garnku. C E. Oszty. Uuu. Panie, trzy metry. Teraz tego wariata. N W P.
O, i to jest petarda. Dobrze, a może jeszcze sprawdzimy test na wodzie. Czy toną, czy się palą w ogóle. Dobra, ja te C E oceniam na jakieś cztery na dziesięć. Z tego względu, że są bardzo słabe. Jakość wykonania mają dość dobrą. N W P oczywiście ocena może być tylko jedna. dziesięć na dziesięć. Garnek jeszcze przed chwilą strzelał po niej. No, także co, jeśli filmik się spodobał, zostaw koniecznie łapę w górę, miły komentarz, zasubskrybuj kanał i do następnego. Hej!